Do it again. 1, 2, 3, 4. You know what I'm waiting for.
Siemano, to jest kolejny odcinek z Lola. Jest ze mną Palek,
No witam.
Fawcu i Przemo.
Elo.
Siemanko.
I gramy czwórką sobie, jakiś random jeden. Czekam, aż się załaduje.
Krótki let's play, jak nie grać Irelią, Galio, Ashe i Lee Sinem.
Czekajcie, ja idę do WC, <laughs> zanim się to ładuje.
A jak nie rzucać kurwa ulty aż
Ja idę do WC, zanim się to ładuje.
taką prędkością ładowania to ty się zdążysz kurwa kupstara strzeli nawet.
Ale przeciwnicy hardkorowo.
Kurwa, 4 AP mają kurwy.
4 AP w teamie.
Ale będzie fajnie, kurwa.
Nie no, Twisted może być AD.
No.
No ale słuchaj, ja se poskładam Magic Resista i mam ich w dupie.
Ja też Force of Nature.
Ja mam wyjebane i tak padnę na shota, więc mi to tam jedno, kurwa.
<laughs>
No, ważne, że ultem trafisz.
Mam cię na skilla.
Mamy 40 minut. Wierzę.
Nie no, może będzie surrender 20.
Ja, chyba my.
No. <laughs> Chyba ty.
Palek, a co to masz spotkanie tam tobie normalnie, czy to?
Yep.
Ciul.
Jestem pod wrażeniem, że też na to chodzisz.
Ktoś musi.
Patrz, nawet zdążyłem.
A on się wczoraj uczył, kurwa, na to ponoć.
Ja? Zdaję się tu dzisiaj.
<laughs> Wczoraj żem się nie uczył, dzisiaj się będę uczył. Ja to w piątek zdaję.
Ej, to wszystko ten? Nagrywa się?
Ta.
<laughs> Hardkorowo.
Je.
Ja z kamerą wśród nowów.
<laughs> No nie? Drugi mecz Irelią. Co, to się jeszcze nie zaczęło?
Jest start.
No teraz. Ja se kupię Magic Resista.
O, mam 15 FPS-ów z tym frapsem.
I wszystko.
Ja mam 21, tylko że ja żadnego laga nie mam.
No ale ja mam z frapsem mam tak, nie?
Podoba.
Ale jak ty mi pulniesz, nie?
Dobrze.
Kogo będziemy mieli na linii?
Znowu mi się myszka w połowie teamfightera skurwi, nie?
Garena
Zaczynasz od
Też tak ostatnio
Robię.
jego wian?
miałem. Nie, zaczynamy od
i TF-a będziemy mieli.
Aha, dobra.
tych wiedźm.
Pojebałem się.
Patrz, teraz musisz mu pulnąć tu, tu, a później najlepiej tu, tu i jeszcze od niej dżungla iść, kurwa, tu, tu.
<laughs> Ej, musimy ten, Garena
Przejdź w ogóle.
Chodź w szoki.
i TF-a będziemy mieli. O to czekaj, na 3-4 wejdziemy.
Jest ciekawe, kogo będę miał na midzie.
3-4. I w drugie tak samo.
Ja czasami się bindę zapomnę nacisnąć.
No light.
Bywa, bywa.
Dobra, ja muszę pierwszego kryta przysadzić komuś fajnie.
To mi Palek pulniesz i reda i już idziesz sobie, a potem ci dam blue.
To poczekaj, ej, żadnego zmęczenia nie mamy.
Pójdę sobie.
O mój Boże. Ja mogę zamiast tego podpalenia wziąć zmęczenie.
Co mówisz? Ono. Ja zawsze biorę heala do tego. To jest przydatne.
Zesrali się, jak zwykle.
No ja, bo to jest papierek, nie?
No.
Patrzcie teraz, jaki pójdzie. Dotkliwe porażenie.
Teraz was kręcę, nie?
Ja.
Normalnie.
Też właśnie na nich patrzę. Przemek wiebie od wieś, to chyba padnę, kurwa.
Nie, bo ja tu jestem.
Ja, on mnie ubezpiecza.
<laughs> Ty spierdolisz, że będziesz
A Galio jest w rotacji?
Ja.
Galio? No wczoraj wszedł.
Kurwa, przydałyby mi się runki HP. Ja to złożę, to kurwa w jakim minut.
A ja mam AD i AP rundę.
Ja, ty się nie chwal, już.
Przemysławie naciś. Naciś mi tutaj, kurwa.
No. Jestem już. Pulem. Akali! O kurwa! Palek!
Patrz, to będzie to. Tak!
To było to ja.
Tak.
First Blood, chodź tu Przemo.
Ale to jest wasza wina z dołu, że nie coverowaliście.
A czy ten? Nie.
No teraz tam nie leć, cofaj.
Cofaj, pisior.
Koledzy.
Jest Wiktor.
No u nas też, u mnie było dwóch.
Ale u nas dużo, dużo ludzi tutaj było. A ja mówiłem, że ich nie ma nawet pod turetem.
Tak.
Dawaj w niego. Aha.
Ja będę miał Akali. Nie.
Nie zerknąłem, że on ma heala.
Wiktora.
Dobra, chuj tam.
Zabili tego Reda?
Nie, nie.
Ale podpalenie się poszło jebać.
No to było tyle dobrze.
No, troszkę chujowo.
Dobra, ja to...
Jeśli go pulnąć ci go, albo sobie poradzisz.
Ja, jakby on jeszcze był.
Jest. Nie ma!
Nie.
To kto go kurwa zrobi?
Nie wiem.
Akali chyba.
Czterech jak zrobili, to się nie dziwię, kurwa.
No to ja sobie na nich pójdę zaraz.
Kurwa.
Ej, ja nikogo nie ma nam idzie. Ces.
No, nie wiem.
Bo się dopiero co połączył ten od nich.
Jak Malzahar tu jest.
No to kto nam idzie?
Akali.
Akali jest na topie.
To ja nie mam pojęcia.
Ten. TF. Ja.
No Twisted Fate.
Ale będą nas tu wkurwiać. Dwóch OP.
OP gówno i chuj, nie? No mam wysem będzie gonić.
Ja bym się wdupił na tego. Na Wiktora.
No.
I z czego on miał tego heala? Kurwa.
Na razie.
Ale przy ten go zajebie. No.
O, GZ.
No ja odrabiamy.
Malzahar mi się healnął za 80 z dupy, a tak to by wyspał.
A ty Fate zrobił pierwsza krew, tlamu chuj z budkami loto.
Od razu z całymi? Nie.
Nie, z normalnymi.
Alek, chodź na blue.
Przyda mi się tu pomoc.
Teraz.
Chodź na kawę.
No ja.
Walnął go turec.
Czekaj, dobra, ja tam pójdę, bo on za mną poleci.
Nie, nie leci.
Jak to nie? On tu poleci. Rób go, rób go, rób go.
Ten mnie leci.
Rób go, rób go.
Ej, on tu jest w krzakach, tu.
Widziałem.
Zróbmy takie. O.
Flesznął się. Nie, jest tam.
Nie.
Walnij cokolwiek. No nie wierzę.
No patrz, ucieknie mi.
Dzisiaj!
No nie wierzę, skilla nie ma, patrz.
Dobra, cofnij, ej, cofnij, cofnij!
Cofnij, cofnij, pisio, cofnij.
Pisior!
No cofie.
Cofaj, bo cię minionki ujebę. Kurwa.
No i klatka.
Pisior, cofaj. Cofaj.
Cofie.
Dasz radę.
Czekaj, nie jeszcze. Nie, nie jeszcze.
<laughs> O
Dobra, ja
Ja sobie idę
los.
cofię.
dżunglę zrobić, wiesz?
Ani manę, ani buty, kurwa.
No luz.
Ja to jest z góry, Akali.
Nie no, ja tu muszę zostać, bo kurwa nam spuszują.
No ale masz pota, nie?
No mam.
Cię wypotuć czy coś.
Mam 17 hitów, tragicznie.
A tam.
Ej, ej, oj, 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 oj.
Co?
Ale ty mi nie powiesz, nie? Że jest.
Ważne, że zdupiłeś.
To jeszcze nie jest kurwa powiedziane. TF go trafi z karty i ma lipę.
Spierdalaj cały czas w dół.
Nie, bo oni przyjdą z dołu, Malzahar.
Ej, no my też chcemy uciec, nie? Po mnie.
Chodź tu, chodź tu, chodź, pisior, idź i pomóż.
No i telarzem swojego by kurwa widział.
O kurwa.
No ale oni wszędzie kurwa są.
I tam jest co? Oni przyszli z góry.
Nawet topa przyszli.
No.
Kazie ci. O kurwa.
O, w mordę.
No i powoz.
Nie, ja jeszcze żyję.
No skurwysyn TF jebany.
Nie na...
No i ilu, kurwa?
Ja. Ja już mam fail.
Czym? <laughs> Dobra, ale zabiłem. Tu masz, tu GP ma free fraga.
Miałby!
Nie, on teraz pada. Proszę państwa, a nie, zabił. Alek, leci, zabij, pomóż mu.
Bo to jest gangplank.
Alek, Akali, patrz.
No leca.
Nice tam.
Gryzy dla niego, nie?
Nie
Czekaj,
Ale oni
rozwalił się.
ja biegnę.
tu byli w pięciu na dole.
I się z nim.
No tak.
Cior, kurwa, las hitów chuj.
No mówiłem, że mam w chuj last hitów.
Ale ja mam 10, kurwa.
<laughs> Ja mam 8.
Dobrze.
O, gzry. Ja good game.
Napisz skill.
Steel. Jak mi to ten.
Skill!
A skill! A.
Bo napisała Lucky, nie?
Ja. Przemek ski.
<laughs>
No to akurat ładnie zdupiłem.
Bo ja cię coverował całą drogę.
No dzięki.
No i last hity mi wszystkie dojebali. Wszystkie.
Minionki pierdolę, nie?
No.
O. Przyszedł Mazda, skurwy brzydki.
Ej, Przemo, jak możesz to ganga na mida wali, ja mam tego, ja mam ulta.
Najlepsze jest to? Najlepsze jest to, że jak tak pójdzie dalej, to ja się nie wykupię w tym meczu.
Tak.
Przemo, jakby tak za chwilę to szłoby też od nich blue zrobić.
Ja sobie muszę trochę level nabić.
No spoko.
I dwóch OP przyszło. Cofnij ten. Fawcu.
A, cofam, cofam.
Dobra, idę z tym gankiem.
No, chodź.
Najpierw by my się na Malzę wjebali jak coś.
Czekaj, no.
Ja z tej strony pójdę, wiesz?
No dobra.
Bo on nie ma
No,
Ja jeszcze
fleszy.
ej, o jak on mnie troszkę puśnie, ja w niego z ultą wlatuję.
pytam go tam.
I ja wtedy wbiegam, no dobra.
Nie, stój tu, stój tu. Bo jak ja go ultą na 2 sekundy go steguję.
Dobra. Nie wiem, czy on nie ma wardu.
Mam ultę te, piszę.
Wal ulty.
Co? Na pewno nie.
I lol, pojebały mi się skille do maksowania. Dobra, już tam.
Pięknie.
No.
Byzy.
Chodź od nich blue teraz.
No w mordę!
Czekaj.
Siedzi! Uratowałem ci dupę.
Dawaj od nich blue.
Dzięki. No to jest patologia.
Ej, zrobimy tego blue, nie? I cisnemy im na bota, wiesz?
Dobra.
Przyda się.
Może jakiegoś fraga złapię i w końcu tam trójce poskładam.
No i dawaj. O lol. Cofaj, cofaj jednak, cofaj, bo poleciało to gówno.
Ale oni nie widzieli.
No i dawaj, i dawaj, i dawaj, i dawaj. O.
Dawaj go.
Dobra, nie, cofaj, cofaj jednak. Jak coś to ci skilla jednak.
Oni są obici mocno, ty.
A ja ulti za 100 sekund.
Uważajcie, bo tam może iść właśnie ten.
No, Twisted Fate.
Fajnie, cieszę się.
Jak ja mam 12 raz hitów w 10 minucie, ej.
Bywa, no niestety.
Gdzie jest gang od Przemka, który jeszcze ani razu nie był na wodzie?
Te.
Bo na bocie nie byłem do tej pory.
No ale bo dwa razy nam idzie i dwa razy mu to pykło. Ej, SS, SS.
Ale patrz, jak oni mnie biją, kurwa mać. Pierdolony.
No dwóch rangedów mocno siedzi.
Ten jest HP nie ma. Jak coś to mam heala, jak oni będą pewni, że wlecą pod turę, ci zabiją, ja healnę, a ty spierdalasz, a ja pobiję.
Ja tu jestem, ja tu jestem.
Przemo tam jest. Ja nie mogę pierwszy.
Ej, może ja też polecam.
Mogę Malzahara trafić.
Ej, czekaj. Czekaj, ja też, ej, co prze... I chuj.
Dead. To mi nie pykło
Nie.
I poprzemie jeszcze.
teraz, sorry.
Nie.
Mogę się nie wratować.
2D trapy? Ja by tam wleciał, nie?
To wleć. Ja też mogę.
Masz ulti?
Mam ultę.
No właśnie za 30 sekund.
Dobra, to poczekamy.
Ale nie, to się nie opłaca.
No to ja cofnę robię.
Wal w ulti. Wal ulta.
Dawaj drugiego.
Kurwa. Ja cofam, bo ja się...
Zaro CD, dawaj, bicie się.
Slowa mu.
Jeszcze raz coś mi pobija i cofę, kurwa. Gzy.
Dobre to było, a teraz Akali tu przyjdzie i penta. A raczej tripla.
Nie, Akali jest na topie.
Dawajcie tureta.
No wyjdzie, to ja sobie mi to ogarnę.
Ja muszę trochę dżungli zrobić. Życie robić.
Właśnie, po chuj ja mam cofę, jak ja mam tyle potków, kurwa. Zaraz, zaraz nie mam te potki.
Kurwa, blue mi się kończy.
Jest nasz, czekaj, cofnę i pójdziemy zrobić.
No luz. Przy okazji powiedz, czy nam idzie tego ścieramy, mam ulta.
Masz zgankować na topa.
Ale patrz, jak ja mam mało życia.
Masz zgankować na topa, Przemek.
Aha, dobra.
Ambition się żala.
No oni mu też pod wieżą siedzą.
O kurwa.
Dobra.
I potem?
Patrz, nie mam many na ulti, nie wierzę w to. Dobra, ja ten, chodź, cofnemy się, dopóki push jest. Ty masz mało życia i mało many, ja mam mało many.
SS dwóch stopa.
No.
I jeden stopa, jak już. Nie, oni jeden cofie oni.
Wrócili, znaczy no... Oni się w krzakach mu schowali.
No.
Robisz blue?
Ja zabiję wilki i robimy.
No dobra.
SS mid, palec. Nie,
No nie, o nie, o nie, on daleko siedzi.
Dawaj.
Gzy, kurwa, tam sobie poradzi.
No bo to jest Gangplank. On ma 11
No, on się leczy.
Dead.
level.
Dead. Dead.
To masz latarnię już? Aha.
Ja.
Kurwa.
Ulti cię zabiło nas, zaiste.
Ta.
Ja już tam biegnę.
Dziękuję. I dawaj od razu mi da.
Jasne.
Topka mu jebnie albo cokolwiek. On dobra, nie ma, SS.
Jeszcze sam w to weszłem.
O jest, dobra. No mi da, Przemo. Jeszcze chwila na mana walna, co ulti będzie, wiesz?
No ja jestem już.
Pojebane.
Ulta.
Dawaj.
4 HP, kurwa, i tyle.
Dobra.
Ale.
Możecie tu. Bo krucho. Motorek jedzie jakiś.
Nie, ja nie słyszę jeszcze. Palić mu to?
Nie wierzę. A czekaj, ja nie mam ulty.
Pójdź tam. To pada.
Ja padam.
No Przemo, to było ryknąć przynajmniej.
Ale nie pomógłbyś mi.
Cofnę.
Ja powiedziałem sobie.
No chuj, to nie lataj po tak chłodnik dżungli.
Przemek, nie, Przemek.
Oni tam mają mieć wardy.
No ale jak mam dwie dżungle, to czemu mam nie biegać?
Tak, to wejść sobie. Bo to, że właśnie widzimy efekty tego biegania.
No w sumie.
Kurwa, nie wierzę.
Palek idą ci na mnie.
No widzę, tam się trochę.
No, postawiłem wardę.
Oj, ty. Gzy.
Nice one.
Tylko jak ja się mać, to jest jej ulti, nie?
Widziałem. <laughs> A akurat jest to nagrane, nie?
<laughs> Kurwa, patologia.
<laughs>
Oj to, chuj to. Będzie beka, kurwa.
Beka musi być.
<laughs> A nie tak jak Palek, kurwa.
<laughs> Ale centralnie przed ryjem nie trafiłem, no weź mnie nawet nie denerwuj.
A pamiętasz mnie? Z pół metrów, kurwa.
<laughs> Coś co wtedy to był ambitny koleś.
Help!
Czekaj, bo lecę za fragiem. Jeszcze go nie zabiłem.
A to żeś se polatał za fragiem.
<laughs> Sorry, ten...
Help!
Patrz, padnie od minionów. Nie, no 8 HP mu, ej. Sorry, sorry tam, Fawcu.
Chuj, mogę też lecieć dżunglę, dwóch tak czy siak by wyjebali.
Przemo, patrz, patrz, skilla Ewal.
Pa, Przemek Z.
Przemodetra, ty musisz! Ciul.
LOL.
Nie do powstrzymania, Palek.
Ja za 20 minut muszę się zbierać po leku, bo później muszę z buta ciorać, kurwa, z buta mi się nie chce.
Dobra.
O, jakoś będzie, kurwa. Ta wieża ma tu mało HP na dole. Od nich.
A mnie tu goni ten chuj. Dobra, Malzahar.
Idę do ciebie.
TF jeszcze.
Dobra, dobra, nie trzeba.
Te idzie. Tak ci.
TF jest nam idzie.
No a mówię ci, że to idzie. Bo coś gada, że cię goni. Czekaj, zaraz.
Ale mnie goni, no.
Przeskanuję te krzoki.
Mam ulta.
Ja? Ja też.
Miczek jesteś?
Olek?
Spierdalaj mi stąd, ja?
Olek, czy ja ulta, ty ulta i...
Nie.
Szkoda dwóch ult.
No bo dawaj.
Ja. Żeby to jeszcze pykło, nie?
To sorry, tak. No, spierdoli mi.
Zaś ktoś jedzie, zaraz wyjdę i mu zajebie.
A dobrze, że mi tu koni.
Chodź mi pomożesz blue przy okazji.
No dobra, dobija tego tureta.
Chuj nie ma.
Ej, idą tu.
Widzę.
Idę do ciebie.
Dawaj, zniszczymy ich.
To Olek, czekaj.
Somski, ale cofaj teraz, cofaj, oni mają HP zbytnio.
Dobra, ale my idziemy.
Tu jest jeden koleś. Dobrze było.
No tego blue.
Solo, a chciałem KS-a przyjebać.
A.
<laughs> Widziałem.
Taki chuj, taki chuj.
Da, puszuj się to.
Dobra.
Ej, ty Gangplank potrzebuje pomocy.
Przyciągnijcie jak to milion jeszcze.
Bo spingował.
No właśnie po nim jest. Albo dwa trupy, albo po nim.
Dwa trupy i...
Jeszcze źle napisałem. I żyje.
No już jest.
Ale ogarnia w chuj.
Nie, stał po prostu.
<laughs>
<laughs> I włączył ulti.
Patrz,
I miał...
Jak oni się chcieli pod wieżą ścierać, to się nie dziw.
ja mam dwa bufy.
Ale ma kurewskiego farta, nie ten skok człowiek, kurwa.
<laughs> Bo to trzeba krzyczeć, taki chuj, taki chuj.
To trochę szybciej pisiori spiszujemy, czy może.
Staram się. Staram się. Znowu mida nie klikłem.
Ale. Ja muszę zacząć jak City robił, to chuj. Gra.
<laughs> Dobra, nasz blue jest Przemek, mógłbyś?
Na razie no co przyjdę, to mnie ścierają.
A dobra, to rób se dżungla, ja se sam go zrobię.
Co?
A i telamy wzięli.
Akali, Akali, Akali.
Idą wam, idą wam.
Ja już myślę, nie.
Uciekaj, fawcu.
No spieprzaj.
Patrz i KS-a przyjmie.
Pa jeszcze mu ucieknie.
Nawet dwa.
Znaczy no nie KS-a, tylko dobiję.
O.
Dobra, ale przynajmniej mofega, nie?
To dobrze.
No ale on są trapa do.
No.
Chodź tam.
No widzę właśnie, opie, to będą trzy trupy, nie? Jak no tam się pierdola.
Ja, z ulti wal. Nie są krótko, dobra.
Ej, oni tam wieżą mają.
Czterech jest, czterech jest.
Oni nie mają, kurwa, przed chwilą już zniszczyli.
Wjeżdżamy?
W 2 na 4.
No.
Kurwa, no, KS Gangplank.
Dawajcie tam.
Dawaj.
Jakbym miał ulta, to że tego, ale że próbował tam kogoś uratować i że wyjebał w tego Ogarena.
Last hit w niego, Palek. Nice.
Siedzi! Kap 6.
<laughs> Ale styl.
Jakże.
GZ.
GG.
No i
Ja.
Wiesz co?
wszystko.
I zaraz to renderuję i wrzucam na YouTube.
No.